Montaż rolety plisowanej Vegas Plisse, mocowanie bezinwazyjne. Do montażu Vegas Plisse potrzebne będą roleta plisowana Vegas Plisse, dwa uchwyty Vegas Plisse, cztery uchwyty bezinwazyjne, cztery zaślepki, cztery zatrzaski kątowe, wkrętak płaski, nożyczki. Montaż uchwytów Vegas Plisse. Przed rozpoczęciem montażu Vegas Plisse na oknie przygotowujemy roletę plisowaną, mocując do niej uchwyty. Mocujemy je poprzez nasunięcie oraz zakliknięcie na przygotowane mocowania. Montaż Vegas Plisse na oknie rozpoczynamy od dopasowania uchwytów bezinwazyjnych. Uchwyt bezinwazyjny powinien ściśle przylegać do ramy okna. W niektórych przypadkach konieczne może być odpowiednie dogięcie uchwytu bezinwazyjnego. Po dopasowaniu uchwytów bezinwazyjnych do okna przystępujemy do złożenia zatrzasków bezinwazyjnych. Zatrzask bezinwazyjny Vegas Plisse składa się z trzech elementów: uchwytu bezinwazyjnego, zatrzasku kątowego i zaślepki. Rozpoczynamy od połączenia zatrzasku kątowego z uchwytem bezinwazyjnym. Robimy to poprzez wkliknięcie jednego elementu w drugi. Kolejną czynnością jest zagięcie dolnej blaszki, co zapewni pewne połączenie dwóch elementów. Blaszkę zaginamy przy użyciu wkrętaka. Ostatnim krokiem jest montaż zaślepki maskującej. Tak przygotowane zatrzaski bezinwazyjne umieszczamy na ramie okna. Na wcześniej umieszczone zatrzaski bezinwazyjne Vegas Plisse zaklikujemy mocowania. Podczas zaklikiwania mocowań należy upewnić się, że sznurki nie są splątane. Splątane sznurki mogą utrudnić pracę plisy. Ostatnim krokiem jest wyrównanie położenia zatrzasków bezinwazyjnych tak, aby sznurki rolety plisowanej ustawione były równolegle względem listwy przyszybowej. Po zamontowaniu Vegas Plisse na oknie należy usunąć taśmę zabezpieczającą z rolety plisowanej. Tak przygotowana stylowa roleta plisowana Vegas Plisse jest gotowa, by cieszyć wzrok. Vegas Plisse. Więcej niż roleta.